Liderki króliczki będą miały duży problem.
Nic im nie będzie, wstawię się za nimi.
Lepiej nie kłócić się z trenerką Ebi, bo jak coś, to ona postawi nauczyciela Majka przeciwko dziewczynom. I tobie.
Nie martw się, nikt nie zwróci wujka przeciwko mnie, jestem ulubionym siostrzeńcem.
Żeby nie było, że nie ostrzegałem.
Dzięki.
Oh my god, zdążyłyśmy na czas!
Maskotko, czy trenerka Ebi jeszcze nie przyszła?
Dzień dobry, Diana.
No przyszła, rozmawiałem z wami przez telefon, a ona stała koło mnie. To nie moja wina, ona kazała mi do was zadzwonić.
A niech to dziewczyny, co się teraz stanie, co się teraz stanie? Ona przerobi nas na hot dogi.
Nie martw się, Diana, stanę w twojej obronie i dziewczyn. Ona nic nie zrobi.
Romeo, lepiej nie, bo ciebie też wyrzuci ze szkoły. Tak, Romeo, nie zadzieraj z trenerką.
Lepiej wyjdź, zanim nie przyjdzie.
O, dziewczyny przyszły. No i jak mi to wyjaśnicie? Spóźniłyście się na trening.
Trenerko Ebi, przepraszamy, to się więcej nie powtórzy.
Trenerko Ebi, jako kapitan drużyny chcę bronić siebie i mojego zespołu. Jesteś wobec nas zbyt surowa. Co, jak do mnie mówisz, kapitanie drużyny? Wiesz, kim ja jestem? Wiem, jesteś naszym trenerem, Ebi.
Jesteś nową dziewczyną mojego wujka, jak mu powiem, jak mówisz do cheerleaderek, to zaraz cię rzuci.
Oh my god, Romeo!
No to będą problemy.
Romeo, kim ty w ogóle jesteś? Futbolistą, koszykarzem czy liderką?
Jestem Romeo.
Wynoś się z siłowni.
Nie wyjdę, bo będę chronił Dianę.
Romeo, wynoś się z siłowni. Liczę do trzech albo sama cię wyniosę. Raz. Nie, trenerko Ebi. Romeo nie opuści siłowni, bo to jest nasza siłownia. Siłownia cheerleaderek. Co, Diana, jak śmiesz?
Oj!